Cześć, siemano, witajcie, a ze mną jest w tym odcinku Mateusz.
Elo.
A w dzisiejszym odcinku znajdujemy się na nowej serii yy, z Reala, w sumie taką można nazwać. I w dzisiejszym odcinku oprowadzę was po gospodarstwie moim i Mateusza. I będziemy sobie siać, więc zaczyna... O, mój piesek, Lolek, będę tutaj elegancko prowadzał. Studnia, tutaj domek, podobny z Reala, huśtaweczka, altanka, wieszak, yy, rozsiewacz, tutaj nawozy i ziarna pszenicy. Mamy chlew, jeszcze tutaj stała wiatka, ale i tak by się nie zmieściło i by to dość brzydko wyglądało i tak bym nie mógł pewnie bramy postawić. Mamy, no, koniec loca i kurnik, kibel, sąsiad kibel, płyta na obornik, jest sąsiad.
No.
Yy, skrawiarka siedmiogwiazdowa, w realu mam pięciogwiazdową, ale pięciogwiazdowej chyba do farminga nie ma sąsiad. Chyba. O, sąsiad bieg. Ojoj, sąsiad Jezu, tak biegnie.
Ogarniam, że Polak gdzieś tu
Ogółem tak. Yy, wszystko jest czerwone. No nie wszystko, ale praktycznie wszystko jest czerwone. Niestety tak było kupowane i tak musi być. Więc zaczynając od kultywatora. Tutaj jeszcze mam betoniarkę, kultywator. Też czerwony. Pług dwójka, nie trójka, ale będzie kupywany trójeczka niedługo. O Boże, pies. Agregat, bo nie mam, mam taki agregat w realu. O, nie, dzień dobry, piesku. I przechodzę do stodoły, później pokażę wam sześćdziesiątkę. No, stodoła, otwórz się. No i tak. Chyba najnowszy nabytek jest to elewatorówka. Tak samo jak Poznaniak i tak samo jak przyczepa. Przyczepa jest chyba z nami rok. Jak dobrze chyba mówię. Tutaj jest pszenica, ale musiałem dać yy, jeść moim kurkom, więc musiałem sobie kupić to. I tutaj jeszcze mam, nie wiem czemu ja postawiłem pięć, cztery materace. I ogółem tak dalej przechodzę, tu jest sześćdziesiątka, ale zaraz przejdziemy yy, do sześćdziesiątki. Tu dwukół, dwukółka, sześćdziesiątka i wóz konny. Ogólnie jeszcze mogę powiedzieć, że tu już nic nie ma, ale tu mam lasek. I tak jakby tu jest moja działka. Przy ostatnio przywiozłem sobie drzewo.
I za, za laskiem mam pole pierwsze.
No.
Mam...
Sorry, ci przerwę, ale trzeba, sorry, że przerwę, ale trzeba będzie wrzucić jeszcze jednego moda tutaj.
Co? No. Dobrze. Y, mam, mam trzy pola chyba.
Na dzierżawę.
No, trzy pola i jedną łąkę. Albo cztery pola i jedną łąkę. Co się okaże? Ja podpinam sobie do siuntki siewnik. Już widzę, że muszę, już słyszę, że muszę z, z, trochę ściszyć dźwięki. No pewnie. Palimy siuntkę. Strojeczki, startujemy. Sąsiad, y, zaraz tam do ciebie przyjadę, to tam ten. Siedź na gospie. Sie,
Nie jestem, czekam.
sie, sąsiad, siedź na gospie, tak?
Siedzę.
Siedź.
Na ławeczce sobie będę siedział.
Właśnie, i ja ogółem startujemy z dziesięcioma tysiącami na koncie na start. I pewnie pierwszy wydatek to będzie pług.
Nie,
Sąsiad!
Co?
Ja muszę dawać wody moim świniom.
No wow, ale tylko ja masz studnię, nie? Od wody.
Ty właśnie, sąsiad! <laughs>
No tylko ja mam sobie kupiłem dwie studnie, a co?
Tu mam murowany garaż, ale w realu mam blaszak, ale nie ma bl- żadnego blaszaka chyba do farminga, nie sąsiad?
Blaszaka nie ma.
Czemu się nie chce napełnić? Ej, sąsiad, jest problem.
Bo
Bo nie chce się napełnić.
ja próbuję przez twój zakijany płot przeskoczyć, o. Dobry. Co się dzieje?
Sąsiad nie chce się napełnić.
A otwórz siewnik.
No, sąsiad.
I teraz.
Pró- próbuj, no. Nichua.
O, napełnij linierkę, a nie.
No nie mogę. Czekaj, sąsiad.
Daj mnie to!
Sąsiad, czekaj, zrobimy tak. Sypię?
Nie.
Dobra, to widzimy się po cięciu.
Weź.
Dobra, jesteśmy po cięciu. Załadowałem sobie ziarna. W sumie pszenicę. I tutaj mam pierwsze pole. Tu obok mam łąkę. Ale łąki nie będę kosił. Ja i tak nie koszę łąki, po prostu mają tak zarosło. Sąsiad, jadę do ciebie tam sobie. O, sąsiad ujęcie nagrywa. Ach, ten zgrzyt, sąsiad. Oj, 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 oj.
Matko Bosko!
Sprzy...
Driver.
Sprzęgła nie ma.
Driver.
<laughs>
O, ja jestem siedem jeden.
Ale będzie zmulony odcinek po żniwach, Matko Boska. Znaczy nie po żniwach. W połowie żniw. Sąsiad, idę do ciebie.
Weź traktorem, bo nie mogą przejechać.
Ej,
Jak jeździsz?
to za później przyjadę. Ej, sąsiad, oprowadzaj tutaj ładnie. Od czego zaczynamy?
Tak. Od chałupy.
Od chał... O, sąsiad, nowa chałupa, widzę. Tutaj jakieś nowe postaki.
Tak. To jest pół dwójka, tak jak sąsiada. Kolejny kolor.
Co to? Sąsiad różowy? <laughs>
No nie, on nie ma takiego jak z Reala. Byczka, troszkę inna niż z Reala, nie było.
No, bycz. By, byczek, no.
Sąsiad się nie chciało wgrać tamtej.
O! Sąsiad Lizarda se kupi.
Rozsiewać podobny.
O, proszę bardzo.
Tak. Oczywiście full nówka sprzęt, trzydziestka.
trzydziestka.
Musi być.
A, a co to sąsiad tutaj?
Siewnik kunny.
A jak, jaka nazwa? Jaka nazwa?
Lizard. Y, tu masz przyczepkę.
To nie Lizard, naprawdę. No, przyczepka. Też fajna, fajna. Auto, nie wiem, to nie auto.
Wóz jeden.
Wóz. Wóz pierwszy, pierwszy, no tak.
A, przez stodołę. Tu masz opryskiwacz.
Właśnie, ja nie mam opryskiwacza. I będę od sąsiada.
Drapok.
Sąsiad, czekaj. O, dra, o jest drapok, sąsiad, sąsiad ma drapaka.
Drapok. Rotacyjna.
Rotacyjna, sąsiad nie nadarzam.
Tam odbierająca.
E, samozbierajka i no.
Kolejny wóz i tam jest zgrabiarka, przetrząsarka.
Tak zwany rozpierdalacz.
Sąsiad, jeszcze tutaj.
A sąsiad spokojnie, nie to biegaj tak. Aha, bo my mamy tu.
Przetrząsarka.
No, a co to sąsiad takie?
Dwukółka i rozrzutnik.
Co to sąsiad?
Tak?
Na kiełbaskę?
Na pranie.
A no, myślę, że na kiełbaskę, na kiełbaskę takie, wiesz?
Nie na kiełbaskę to jeszcze granie muszę kupić.
Sąsiad, co to jest?
To.
A co to jest? Kółka?
No.
A tu jakiś chiński rozrzutnik, rozrzutnik, dobrze sąsiad. Ja już lecę, bo tutaj ino wyzywają.
Tu ja.
Sąsiad, jedziesz? Siać?
Dobra.
Dawaj sąsiad na to dalekie pole. Yy, ogólnie mieszkamy...
Tam zasiane.
Co?
No.
Nie ma... Co masz tam zasiane?
Pszenica.
Tak?
No.
O, ogólnie mieszkamy we wsi Rajki.
Tak. Mapa to jest Mazowiecka Nizina.
Nie sąsiad? V trzy? A sąsiad jedzie ze mną.
Dokładnie. No bo ja też tam mam pole koło ciebie, koło boiska tam mam pole.
Kołbojska, kołbojska, no. Ale ja tam nie jadę siać. Tu ma sąsiad pole, a ja kawałek dalej mam też pole. Ale sąsiad idzie. Sąsiad, to zrobimy we wrześniu odcinek i dopiero na wiosnę coś, nie?
No.
Bo ja nie mam nic do robienia. Ale ja będę miał, chłopie, wydatków na wiosnę. Matko boska. Ty właśnie, żeby ja iść w świnie, nie? To ja muszę dopiero prasę jeszcze kupić.
No.
Czyli prasę, pług.
Sąsiad licz. Prasę, pług to już dwa.
Czasem.
E, plus co jeszcze sąsiad?
Nie wiem.
E, opryskiwacz to jest też tro, to jest jakieś tysiąc dwa.
Ty.
To jest opryskiwacz i, i chyba tyle. No na razie kombajnów było. Sąsiad.
Tak.
Jedyny.
Cięcie.
Cięcie drugie. Sąsiad, ile jeździ na godzinę ze silnikiem?
Nie wiem.
Ja jeżdżę czternaście.
Ja jeszcze dycha.
A proszę bardzo. A w końcu sąsiad mnie nie będzie wyprzedzał. Proszę bardzo. Jakie to życie jest piękne. Ihi.
Zobaczymy.
A sąsiad za, za dwa sezony Deutscha sto osiemdziesiąt koni kupi.
<laughs>
Znaczy gramy tu na poziomie normalnym, nie? Też. Ile już mamy minut odcinka? Pić. Nie tak z dwadzieścia zrobię, jeszcze chwilę sobie posieję. No dużo nie będę chciał robić. A tu...
U mnie to jest siewnik po raz pierwszy do wymiany. Ja teraz trzy lata.
No posiej chociaż dwa sezony sąsiad, wiesz?
A to będzie trzy lata, sąsiad.
No i co z tego? Ja se musiałem jakoś radzić na brzozówce, sąsiad.
Ty jesteś inna, tylko musisz sobie radzić, ja nie muszę.
Kurde. On tak dobrze nie łapie ten poznaje.
Eee.
Dobry. Fajne to jest tej sześćdziesiątce, że tak zgrzyta skrzynia. Nie? To jest zarąbiste.
O.
Ziu. Już dziewiąta godzina na sześćdziesiątce.
Ile?
Dziewiąta godzina. Dwie i pół zaraz. A ty ile? Sześć?
Jedną.
No wiem, sąsiad. Sąsiad, ty już tu masz posiane pole? Niemożliwe. Koło mnie. Kiedyś ty to, kiedyś ty to zasiał.
No. A, mam się nudziło, teraz siał.
Widzisz, sąsiad. Ty złodzieju.
No tak będę siał dużo, ja mam mniejszy siewnik, mam większe pola.
Co masz większe?
Pola do siania.
Nie powiedziałbym, sąsiad, wiesz?
No prawda.
Co prawda.
Mam większe pola do siania.
Kłócimy się ze sąsiadem. Sąsiad! Ile tu masz? No tu masz większe. Ile ty masz, kurwa, pól? Ty masz to jeszcze kupione. Nie wiem po co, ale dobra.
Tam jest łąka, Łośku.
A, chyba, że tak, sąsiedzie bawisz. To fajnie, sąsiad, powiem ci, wiesz? Sąsiad, ty wszystko się... Pewnie trzeba będzie pożyczać jakiegoś bizona od sąsiadów, nie? Sąsiad?
No.
Albo jakiegoś. Albo się zamówi i zasiecze obydwum. Bo się weźmie i szybko się zasiecze. Ja dopiero gdzieś pewnie bizona kupię. No już nie planuję, bo na razie teraz zaczęliśmy w ogóle. Nie pojedziemy na odcinek, więc w tym momencie na tyle. Trzymajcie się na razie. Cześć.
Elo.